Dzień dobry Państwu. Serdecznie wszystkich witam na uroczystym składaniu kwiatów w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego.
To jest ważna data. Nasza społeczność akademicka poniosła ogromną ofiarę krwi. Zginęło wielu pracowników, wielu studentów w czasie powstania i co roku właściwie ta pamięć odżywa. To nie musi być okrągła rocznica, to wystarczy, że jest rocznica.
Spotykamy się dzisiaj w holu Auli Kryształowej przy tablicach upamiętniających poległych i pomordowanych w latach drugiej wojny światowej pracowników, studentów, a także absolwentów. Na tablicach wyryte są czterysta pięćdziesiąt trzy nazwiska, a pięćdziesiąt sześć z nich to nazwiska osób, które zginęły w czasie trwania Powstania Warszawskiego. Teraz minutą ciszy oddajmy im hołd.
Nie ma chyba um, takiego czasu, chwili, kiedy jak trzeba stanąć w potrzebie, żeby właśnie nasza uczelnia, nasza Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego nie dawała swoich ludzi, swoich młodych ludzi, swoich pracowników na ofiarę, składając krew za potrzebę chwili. Młodym ludziom, studentom, im trzeba przypominać, dlatego że w młodych głowach zacierają się te daty i sprawy historyczne. A o powstaniu można było mówić i mówi się różnie. Jedni twierdzą, że to był obłęd tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, inni mówią, że bez tego zrywu patriotycznego, tej walki nie byłoby dzisiejszej Polski. To był czas heroizmu. To był czas, kiedy liczyła się wolność, kiedy liczyła się flaga biało-czerwona, która została wy-, wywieszona na domostwach, ulicach, na opaskach powstańców.
W dniu pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, dokładnie o godzinie siedemnastej w godzinę W, żołnierze trzeciej kompanii wchodzącej w skład pułku A K Baszta zaatakowali budynki S G G W na ulicy Rakowieckiej. Celem było zdobycie niemieckich koszar, załóg artylerii przeciwlotniczej stacjonującej w drugim gmachu S G G W. Zostało ono uwieńczone całkowitym powodzeniem.
Ten duch powstania, to, że właśnie są tacy ludzie jak profesor Żukowski, który wszędzie reprezentuje uczelnię, na wszystkich spotkaniach, bywa na tych spotkaniach, zwłaszcza w dni jubileuszu.
I za to jesteśmy mu wdzięczni. On reprezentuje jakby uczelnię.
Według definicji w słowniku języka polskiego powstanie to walka zbrojna z nieprzyjacielem dla odzyskania niepodległości. Jaką niepodległość mieliśmy odzyskać, jeżeli tutaj byli Niemcy, za Wisłą byli Rosjanie? Prawda jest taka i to jest do sprawdzenia w dokumentach, jaki rozkaz wydał Bór-Komorowski trzydziestego pierwszego lipca. Rozpocząć akcję Burza. Nie powiedział rozpocząć powstanie, rozpocząć akcję Burza. Akcja Burza była przewidziana do prowadzenia zawsze za frontem, nigdy w mieście i nam chodziło o zdobycie broni. My mieliśmy zdobyć broń w Warszawie, widząc uciekających Niemców, prawda? Mieliśmy zdobyć broń, wyjść z Warszawy, walczy, walczyć za frontem w ramach akcji Burza. Niestety Niemcy raz, że mieli swoje pozycje bardzo wzmocnione, mieliśmy wszystkie rozpoznane, ale ściągnęli ponadto dwie, dwa silne oddziały kryminalistów, bandytów ubranych w mundury niemieckie. Jeden na Woli, mordowali wszystkich, drugi na Ochocie, gwałcili kobiety, też mordowali, wysyłali do Pruszkowa. To była walka, to była walka. My mieliśmy zdobyć broń i walczyć za Warszawą, żeby nie iść. No, sytuacja uległa zmianie. Ja na Woli, tam gdzie mieszkałem, byłem łącznikiem. Na Starym Mieście byłem żołnierzem. No niestety, jak była ewakuacja kanałami ze Starego Miasta, ja byłem jednym z dwunastu wyznaczonych do pozorowania obecności. Było nas trzech na ruinach ratusza. Niemcy byli w Teatrze Wielkim. Ewakuacja się skończyła, Niemcy zaczęli lać ropę czy benzynę do kanałów, palić. Już nie było odwrotu, nie miałem amunicji, zostałem aresztowany drugiego września rano. A siódmego września już byłem w obozie koncentracyjnym Flossenbürg.
Pamiętamy, to jest najważniejsze, bo ludzie tak długo żyją, jak o nich pamięć trwa, ale to się wydaje trochę za mało. Stąd też takie informacje, jakie udało się uzyskać o tych pięćdziesięciu sześciu osobach, które zginęły w Powstaniu Warszawskim, no postanowiliśmy w jakiś sposób przedstawić społeczności S G G W, ale również warszawiakom, bo kampus naszej uczelni jest bardzo popularnym miejscem spacerów, spotkań. I tutaj w taki symboliczny sposób chcielibyśmy tę instalację, która przez jakiś czas będzie tutaj umieszczona, zainaugurować. pięćdziesiąt sześć nazwisk, profesorowie, pracownicy, studenci, którzy jak zwykle tłumnie brali udział w, w różnego rodzaju wydarzeniach związanych z niepodległością Polski. To są osoby, które warto pamiętać, warto uczcić. Nie tylko o tym, że o nich będziemy pamiętać, ale również będziemy więcej o nich wiedzieć. Dlatego tym bardziej ta inicjatywa, żeby poznawać tych, którzy zginęli, jest jak najbardziej godna pochwały i cieszę się, że taka inicjatywa powstała.
Kochajcie swoją uczelnię, kochajcie Polskę, bądźcie mądrzy, nie stawajcie się tylko ludźmi świata, bądźcie na pewno Polakami.